Witam serdecznie, dziś pokażę prosty, szybki przepis na fasolkę boczkowo-czosnkową. Do jej przygotowania potrzebujemy pół kilograma fasolki, jedno opakowanie boczku wędzonego, sześć ząbków czosnku, pół łyżeczki soli, łyżka oliwy i łyżka masła. W pierwszej kolejności zagotujemy wodę, do wody wrzucimy pół łyżeczki soli i będziemy gotować fasolkę do miękkości. Nim ugotujemy fasolkę, przysmażymy boczek, który później pokroimy w drobną kostkę. Podsmażamy dość mocno, żeby boczek był chrupki. Boczek mamy gotowy. Odsączymy z nadmiaru tłuszczu i go zdejmiemy. Za chwilkę go pokroimy w kostkę. Na tłuszcz po boczku dołożymy łyżkę masła i łyżkę oliwy z oliwek. Pomalutku nagrzejemy. W międzyczasie pokroimy boczek. Tak jak widzisz, wystarczająco jest chrupki. Na patelnię wciśniemy sześć ząbków czosnku. Możemy czosnek pokroić w kostkę. To już w zależności jak nam wygodniej. Dla mnie szybciej jest praską. Podsmażamy czosnek około trzydziestu sekund, żeby wydobyć aromat, a go nie przypalić. Już się delikatnie przyrumienił. Dołożymy teraz boczek i ugotowaną fasolkę. Wszystko wymieszamy, tak żeby fasolka się ładnie obrała nam w tłuszcz, w czosnek i minutę podsmażamy, w razie czego możemy posolić. Myślę, ciekawa alternatywa dla standardowej fasolki z bułką tartą. Wyłączamy, sprawdzimy smak, w razie czego posolimy i fasolkę mamy gotową. Jeśli się przepis podobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam serdecznie i życzę smacznego.